Victoria Biznesu po raz kolejny zgromadziła wielu przedsiębiorców. To święto dla tych, którzy zostali wyróżnieni i nagrodzeni, ale to także wspaniała okazja do tego, żeby porozmawiać, żeby spotkać się i żeby uhonorować przedsiębiorców za ich ciężką, codzienną pracę. Już dziś zapraszam Państwa do aplikowania w kolejnej edycji Wiktorii Biznesu. Liczę na Państwa zgłoszenia.
Bardzo serdecznie chciałbym pogratulować w imieniu całej firmy, całej załogi, bo to firma to ludzie, kapitule za przyznanie tej nagrody. Jest nam niezmiernie miło, że nasza codzienna ciężka praca została doceniona. Absolutnie się tego nie spodziewaliśmy. Tym większa radość i tym więcej znaczy dla nas nie tylko wagowo ta statuetka.
Bardzo dziękuję za wyróżnienie całej kapitule konkursu. Jest mi bardzo miło zdobyć tą główną nagrodę. Każde firmy, które teraz są duże, kiedyś były małe. Ja też zaczynam w naszym mieście. Pozdrawiam wszystkie dzieciaki, z którymi współpracujemy na co dzień. Mam córkę Wiktorię, to jest moja druga Wiktoria Biznesu.
Bardzo serdecznie chcieliśmy pogratulować za tak szczególne wyróżnienie i bardzo się cieszymy za zaufanie, którym nas obdarzyli i członkowie tego radzymińskiego zacnego grona biznesowego, a także nasi pacjenci. Jeśli spotkałoby Was jakieś bólowe nieszczęście, to zapraszamy w nasze progi i polecamy swoje usługi. Dziękujemy bardzo.
Jest mi bardzo miło, jestem naprawdę bardzo zaskoczona tą nagrodą i jestem wdzięczna moim klientom za to, że od 30 lat są ze mną i mam nadzieję, że jeszcze długo, długo będziemy razem i wymyślać nowe produkty i smakować je. Dziękuję Wam bardzo.
Od wielu lat staram się kształtować postawy patriotyczne wśród radzymińskiej młodzieży. Ja mam to szczęście, że pracuję z tak wspaniałymi uczniami, rodzicami i ten wspólny wysiłek, te wspólne działania przynoszą pożądane efekty. Po 7 latach działalności klubu muszę stwierdzić, że warto było poświęcić czas, żeby osiągać takie efekty. Wdzięczność uczniów jest i rodziców jest dla mnie największą nagrodą.